Pojechałem na obóz i zaskoczyła mnie piękna zima. No zobaczcie, jak jest pięknie. No dobra, może skończę mówić o pogodzie. Pojechałem na 15. edycję Pirania Grappling Camp. Obóz prowadzony przez Zybiego Tyszkę, czterokrotnego mistrza Polski ADCC i dwukrotnego mistrza Europy ADCC. A, no i Zybi jest też moim trenerem. Obóz wygląda tak, że mamy od czwartku do niedzieli treningi. W czwartek i niedzielę jest to jeden trening w ciągu dnia, a w piątek i w sobotę są to dwa treningi. Każdy trening trwa 2,5 godziny i polega na mocnej rozgrzewce, później ćwiczymy daną technikę i wiele możliwych jej wariantów.
Teraz z tego pastwię się, pastwię się. On ma dosyć, gdzieś coś próbuje mostować. Oddaję mu się. Kluczowe są te pastwie się. Tak.
Po tym wszystkim robimy sparingi, które to właśnie dziś chciałbym Wam pokazać. Już jadąc na obóz wiedziałem, że chcę posparować z Kacprem, który posiada purpurowy pas i wynik na zawodach 159 do 29. Dla porównania mój wynik to 0,1. No dobra, sprawdźmy, co tam ciekawego wyturlaliśmy. Na sam początek zostałem wciągnięty w gardę, no i tutaj możecie zauważyć, jak kreatywnie Kacper próbował wyciągnąć biodra spode mnie, machając nogą. To wszystko było po to, żeby odzyskać pozycję. Tutaj Kacper mocno ciągnął moją rękę, przez co udało mu się mnie przetoczyć, wypychając biodra. No i jak widzicie, skończył w pełnym dosiadzie. Dla mnie to jest przegrana pozycja, dlatego też nie czekałem i od razu wypchnąłem biodra do góry i chciałem go zrzucić z siebie. Na to też mówi się mostowanie, więc zmostowałem. No ale pomimo tego, że go zrzuciłem z siebie, Kacper zyskał pozycję zza pleców. Tutaj jak widzicie próbował wejść na mnie i ja to wykorzystałem. Wchodząc do niego do gardy, taki był cel. Wylądowałem w trójkącie, on jeszcze nie jest dopięty, no ale to już jest dla mnie sytuacja, w której no wiem, że jestem w tak zwanej dupie, no i muszę się tutaj bronić. Podzielę się tutaj z wami moją defensywą na trójkąt, która sprawdza się tak w 80% moich sparingów. Wiele widziałem rodzajów obron przed trójkątem, takich jak na przykład spinanie rąk pod udami, ale u mnie zawsze działa to. Tutaj wiem, że mam przesrane, więc wstaję na nogi, całym ciałem idę na Kacpra tak, żeby zrobić jak największy nacisk na jego głowę. Próbuję utrzymać równowagę, żeby się nie wywrócić na boki, no i ciągle skupiam się na tym, żeby wywierać presję na karku rywala. Tutaj niestety Kacper mnie zaskoczył, zamiast rozpiąć tego trójkąta, on go dopiął jeszcze mocniej, co jest dziwne, bo zazwyczaj każdy w takim położeniu zaczyna rozpinać nogi. No ja to jeszcze przetrzymałem, nie czułem się tam zagrożony, no i widzicie, że tutaj Kacper już powoli zaczął znów rozpinać te nogi, ale złapał mnie w taką pułapkę, że zaczął straszyć mnie dźwignią na łokieć, tutaj była jakaś balaszka, no i ja się tego wystraszyłem, zacząłem skupiać się na tym, no i wtedy Kacper już w pełni dopiął trójkąt. Tutaj możecie zauważyć, że straciłem już równowagę, opadłem.
Możliwe, że jakbym został w górze, to jeszcze bym to wytrzymał, może udałoby mi się wyjść. Nie wiem tego, zazwyczaj się udaje. No i tutaj polecieliśmy już sobie z kolejnym sparingiem, ja dla odmiany z dołu. No i przyznam wam się, że nie czuję się mocny z tej pozycji. Tutaj gdzieś próbowałem kontrolować nogę, ale raczej bez jakiegoś pomysłu. Kacper tu mnie zmylił mocno i chciał wywrócić mnie zapięty do tyłu, więc ja złapałem się za jego rękę i cały swój środek ciężkości przesunąłem do przodu tak, żeby nie udało mu się mnie przewrócić. Ale widzicie, skończyliśmy w takiej półgardzie. Oczywiście Kacper od razu presja kolanem na klacie. Tutaj wiedziałem, że zaraz skończymy w bocznej albo w najgorszym wypadku w dosiadzie. Tego nie chciałem, dlatego złapałem mocny chwyt i w momencie jak Kacper spychał moje nogi, żeby wejść do półgardy, ja od razu wymostowałem to. To mi się udało, bo jak widzicie, wszedłem Kacprowi do gardy, byłem z góry, tutaj Kacper od razu spychał. Tutaj mogłem pójść po jakiegoś daktarowa, ale niestety jeszcze aż tak nie ogarniam dźwigni na nogi, więc w tym momencie to już była dla mnie loteria, co tutaj się działo. Znów jestem z dołu, no i tutaj idealny timing, świat tak chciał, wszystkie atomy złożyły się na to, żebyście wy tego nie widzieli, ale musicie mi uwierzyć. Kacper zrobił nade mną gwiazdę i w ten sposób chciał wejść do bocznej. W identyczny sposób oddałem boczną na Mistrzostwach Polski ADCC. Staram się być gdzieś na to wyczulony, no ale jak widzicie, tak czy inaczej skończyło się tak jak właśnie na tych zawodach. Tutaj gdzieś znów mostuję, ale Kacper to zbija. Weszliśmy do półgardy. Ja tutaj znów paniczna próba mostowania. Tutaj spróbowałem zrobić buggy choke, ale niestety boję się tej dźwigni, bo kiedyś naderwałem sobie więzadło w przedramieniu, no i od tamtej pory już trochę uważam z tym duszeniem. A szkoda, bo jest naprawdę fajne i często zaskakuje osobę będącą z góry. Po nieudanej próbie spróbowałem na zasadzie takich nożyc przetoczyć Kacpra w lewą stronę, no ale niestety spadłem z niego. Totalnie nie wiem, dlaczego tego nie skontrolowałem. No ale nic, lecimy dalej. Ja jestem z dołu. No i tutaj możecie zauważyć, jak Kacper bawi się ze mną, oddaje mi tą nogę, daje mi pokombinować z czymś, więc ja spróbowałem zrobić wkrętkę, coś w stylu tego, co przerabialiśmy na obozie. To pokazywał Maciul z Aligatores, pozdrawiam. No i zobaczcie, jak to pięknie wyszło. Wkręcam się i totalnie gówno. Położyłem się na boku i nie zrobiłem nic. Tak naprawdę oddałem boczną. Jestem za tym, żeby ten ruch nazwać Chodź i wygraj ze mną. Tutaj Kacper próbował chyba mnie obejść albo przejść do bocznej. Mi się udało wejść do gardy. To jest taka bezpieczna pozycja dla mnie, bo na przykład mogę sobie wyjść po trójkąt. Tutaj widzicie ręką. Złapałem mocno rękę przeciwnika po to, żeby nie oderwał się ode mnie, no i ja bym mógł wtedy spróbować wbić trójkąt, ale niestety bardzo mozolnie mi to szło, no i się nie udało. Tu, żeby wydostać się spod Kacpra, złapałem go za nogę i spróbowałem wyjść spod niego. To się udało. O, ale tutaj bym się na chwilę zatrzymał. Chciałbym pozdrowić Janka, który po obozie przez 3 godziny naprawiał moją szyję. Gdybyś się, Janek, zastanawiał, dlaczego moja szyja była w tak złym stanie, ta stopklatka jest dedykowana tobie. W tym momencie dowiedziałem się, że Kacpra poprzednim hobby był taniec.
Tu Kacper próbował mnie obejść i wejść mi za plecy, ale dosyć ładnie udało mi się go zrzucić z siebie.
Nope.
No i tutaj powtórka z rozrywki. Znów wpadłem w piękny trójkącik. Tu niestety już ciężko było mi się wydostać. Kacper spróbował przenieść to do góry, no i gdzieś rozpiął te nogi, udało mi się wyjść. <laughs> Dobra, wracając. Z tej pozycji zza pleców wyszedłem techniką porażonego prądem. Jak widzicie, udało mi się trochę chaotycznie, ale jestem z góry. Tutaj Kacper wyłapał moją nogę, po sparingach tłumaczył mi, co z tej pozycji mogę robić. No naprawdę fajna sprawa. Tu gdzieś próba po buggy choke'a znów, niestety nieudana. No i cyk, chyba tu już Kacprowi nie chciało się ze mną bawić, bo bardzo szybko rozprawił się z moimi nogami. W takich sytuacjach ja nie wiem, co robić. Walczę czysto, defensywnie, no ale niestety jak jest skrętóweczka, to raczej odpuszczam. To by było na tyle. Dziękuję, Kacper, za zajebisty sparring. Bardzo się cieszę, że mogłem być już na drugim swoim obozie.
Zareklamuj dzika, zareklamuj.
<laughs> Tutaj trener dodał swoje, ale wracając do obozu, to jest naprawdę zajebista sprawa. Dużo z tego wyciągam zawsze. No mega rozwojowe, no nie? Każdemu polecam, żeby sobie sprawdził taki obóz. Tutaj naprawdę nie trzeba dużo ogarniać, żeby na taki obóz się wybrać. No bo też ludzie nie chcą się wyżyć na was, tylko gdzieś tam każdemu zależy, żebyście też przekonali się do tej dyscypliny i nauczyli jak najwięcej. Także każdemu polecam. Na tym obozie osób było sporo, co możecie zobaczyć na tym nagraniu. Tych piąteczek zbyliśmy naprawdę sporo na sobotnim treningu, gdzie chyba było najwięcej osób. No i co? Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w następnym. Elo!